Ułanów Poznańskich. To były różne, proszę pani, zdarzenia na ziemi łowickiej, gdzie walczyła ponad stutysięczna armia Poznań, dowodzona fantastycznie przez generała Kutrzebę. I ta ziemia łowicka, ona była w ogniu cała, tak jak na moim obrazie. Niebo było w ogniu, zwłaszcza w nocy. Bo się paliło wszystko naokoło, zwłaszcza chałupy, które były najczęściej strzechą kryte jeszcze. I każde pojawienie się nasze we wsi było zwiastunem nieszczęścia dla tych ludzi. No bo w ślad za nami był położony ogień artyleryjski na te zabudowania. A z kolei to stanowiło jakiś punkt oporu dla nas. Wydawałoby się, że ci ludzie będą jakoś chować się przed nami, czy niezadowolenie wyrażać. Oni przeciwnie. Kto mógł, kto wynosił nam mleko i chleb. I, i jak smakowało to mleko, ten chleb z mlekiem. Ja do dzisiejszego dnia ten smak czuję, proszę pani. I to serce, z jakim było dane. Myśmy walczyli w szyku pieszym. No więc w ten czas nasze konie ktoś musiał trzymać. Więc jeden trzymał trzy konie i zostawał przeważnie gdzieś mm, za jakimś czy wzniesieniem, za jakąś górką, czy w jakimś lasku, ile była taka, czy za jakąś chałupą schowa- schowany. I czekał z tymi końmi na zakończenie bitwy, która się toczyła w odległości czasem pięćset metrów, czasem trochę dalej. No i bardzo dobrze, jeżeli bitwa się skończyła naszym sukcesem i Niemcy wycofali się, to koniowodzi byli zadowoleni, że oni sobie odpoczywali w tym czasie. Ale gorzej, jeżeli myśmy musieli odskoczyć, bo Niemcy zbyt wielką przewagę mieli, a jeszcze gorzej, jak ogień artylerii położyli, nie tylko na nas, ale i na koniowodnych. I w ten czas konie no niesamowicie na dwóch nogach tańczyły i kwiczały. Koń kwiczy. No i trzeba było je utrzymać. Nic łatwiejszego, jak puścić i się schować. Ale koniowodzi wiedzieli, że oni muszą wytrwać na tym miejscu, bo za chwilę przyjdą ich koledzy, którzy muszą szybko konia dosiąść, dosiąść i wykonać następne zadanie. Trzeba było wielkiego bohaterstwa. Myśmy nigdy nie pozostawiali rannych na polu bitwy. Jeżeli ktoś był ciężko ranny i jego opatrunek osobisty mu nie starczał, to bez zastanowienia kolega oddawał mu swój, mimo że może za parę minut jemu był potrzebny. Prawda? Doszliśmy do Warszawy, wzięliśmy jeszcze udział w jej obronie. No a potem, proszę pani, dwudziestego ósmego września to już też, to był też dzień, który zapisał się w pamięci wszystkich chyba. Ostatnia zbiórka w ogrodzie, w Parku Ujazdowskim, w ogrodzie Łazienkowskim, gdzie ten pułk, który jeszcze nie tak dawno wyszedł z kosza w takiej pięknej prezencji, w postawie, prawda? Dzisiaj szczerniały, wychudzony, a przede wszystkim zdziesiątkowany, bo nas wyszło około tysiąca, a tu było czterystu kilkudziesięciu Łazienka, nieprawda? Czyli straty przekraczały pięćdziesiąt procent. Major Chłapowski odczytał ostatni rozkaz, sztandar przedefilował, a słuchając przemówienia majora Chłapowskiego i patrząc na nasz sztandar, myśmy wszyscy płakali. Jak była podpisana kapitulacja, to y, myśmy musieli oddać broń. No i to różnie było z tym oddawaniem. Niektórzy psuli, niektórzy... A ja miałem wisa i miałem szablę. I na ulicy Podchorążych był jakiś dom. Wszedłem na podwórze i zobaczyłem człowieka, któremu bardzo dobrze z oczu patrzy i mówię, weź to, schowaj, może się przyda. No on tak zrobił. No i ja po półtora roku yy, odnalazłem ten dom i jego na pierwszym piętrze mieszkał. Jak mnie poznał i se przy, ja mu przypomniałem, a to to yy, zaprowadził mnie do środka i oddał mi szablę. No, no dobrze, tego wisa, bo to było bardziej potrzebne. A on w ten czas tak popatrzył na mnie jak na głupta, głuptasa, nieprawda? On powiedział, to on już jest w odpowiednich rękach. No. W Powstaniu Warszawskim trzech kolegów walczyło jako inwalidzi wojenni po utraceniu nogi we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Do nich należeli major Witold Sokolnicki, major dyplomowany, później znany na terenie Poznania jako twórca spółdzielczości inwalidzkiej. Drugi bez nogi to był porucznik Roman Rożałowski. On miał pseudonim Siekiera, walczył na Czerniakowie. Skąd wziął ten pseudonim? Sam sobie wybrał ten pseudonim na pamiątkę yy, swojej nogi, którą stracił we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. To było niedaleko Uniejowa. Yy, ta noga poniżej kolana mu na kikucie zwisała. No i posłał do pierwszej chałupy po siekierę. Przynieśli mu siekierę, on sobie położył ją na jakieś drzewo i sobie sam ją obciął do końca, żeby sanitariusze mogli go zabrać z pola.
No, bez nogi walczył również nasz serdeczny przyjaciel, porucznik rezerwy, mianowany do stopnia rotmistrza podczas okupacji, Witold Szcześniewski z Chwalibogowa pod Wrześnią. Przydział do piętnastego Pułku Ułanów był przedmiotem dumy naszej. I ten przydział zobowiązywał, żeby godnie nosić jego barwy. Minęło już tyle lat, ponad pół wieku, a w dniu święta pułkowego kto jeszcze może tam z domu wyjść, bo już starzy jesteśmy wszyscy. No to się przyczłapie pod pomnik i w ten czas oddaje hołd pomnikowi, potem sztandarowi w muzeum. I zanurzy, zatapia się w swoich myślach i wspomnieniach. Prawda?
Ułan na koniu, przebijający lancą smoka, wiąże legendę świętego Jerzego z walczącym za sprawę narodową ułanem poznańskim. Aktu odsłonięcia pomnika w dwudziestym siódmym roku dokonał generał Daniel Konarzewski. Aż do trzydziestego dziewiątego roku pod tym pomnikiem odbywały się uroczyste capstrzyki. Pomnik ułana poznańskiego został uznany za jeden z najpiękniejszych monumentów wojskowych w Polsce. Podczas drugiej wojny światowej został zniszczony przez Niemców. Ocalał tylko cokół. Po wojnie wielokrotnie próbowano odbudować pomnik, ale władza ludowa konsekwentnie odmawiała zgody. Przecież piętnasty Pułk w dwudziestym roku zasłużył się w bojach z bolszewikami. Był ukochanym pułkiem generała Andersa. Starania środowiska ułańskiego zaowocowały dopiero w osiemdziesiątym drugim roku.
Mam przed sobą zdjęcie wykonane tutaj, w tym pokoju, w czasie jednej z wizyt generała Abrahama. Generał był dowódcą Brygady Wielkopolskiej i po wojnie utrzymywał bardzo żywe kontakty, zwłaszcza z piętnastym Pułkiem Ułanów. Tu właśnie w pokoju tym odbywały się narady związane z, z uroczystościami święta pułkowego, a także i przede wszystkim odbywały się narady związane z rekonstrukcją pomnika. Generał od roku sześćdziesiątego dziewiątego podjął otwartą walkę z władzami, zmuszając niejako najwyższe czynniki do aprobowania rekonstrukcji pomnika.
Pomnik stanął. Pomnik stanął z ofiarności społecznej, z wykupu medali, które stanowiły cegiełki na jego odbudowę.
Odsłonięcie się odbyło bardzo, było starsze, starsi obywatele. I tak, no to też tym miękki, ale widzę, jak oni tym łzy się kulają.
To otwarcie, bo to takie odżycie do tego ułana, ułan to był takie, takim znaną, taką popularną rzeźbą ten ułan. I wszyscy się dziwili, gdzie to wojsko jest, gdzie powinno być wojskowa orkiestra, komenda, panie, tego nic, kogo nie było. Takie to było odsłonięcie. Bali się wszyscy. I mówi mi doktor Banas, panie Murawski, teraz już go nie zwalą.
Sztandar, świętość dla pułku, został udekorowany orderem Virtuti Militari dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, w Wigilię Dnia Świętego Jerzego, którą to datę przyjęto za dzień święta pułkowego. Burzliwe były losy sztandaru, tak jak losy ułanów piętnastego Pułku, Dzieci Poznania. Wyniesiony w trzydziestym dziewiątym roku z pola bitwy przez jednego z ułanów, był przechowywany w klasztorze. W obawie przed Niemcami siostry zakonne spaliły go. Zachowały się fragment sztandaru z Matką Boską Częstochowską i głowica drzewca z nalutowanym krzyżem Virtuti Militari.
W moich wspomnieniach dziecięcych zachowałem także takie wzruszające migawki związane ze sztandarem pułkowym, z jego szczątkami, które przez pewien czas były przechowywane w domu moich rodziców. Pamiętam dla mnie ogromnie znamienny i wzruszający moment, gdy przy resztkach sztandaru, przy Matce Boskiej z tego sztandaru zgromadzili się oficerowie pułku i ten gest pana Michała Kwaliaszwili, który na widok sztandaru nie mógł opanować swojej chęci, pochylił się nad nim i go ucałował.
Pan Barański wystarał się o to, żeby tę część tego sztandaru, czyli Matkę Boską, zabrać tu do Poznania i oprawił to w ramę i stworzył jako obraz święty nad łóżkiem. I z chwilą, kiedy myśmy przyjechali do Poznania, mąż to wszystko dowiedział się i zobaczył. Powiedział, że w każdym razie bardzo dobrze, że ten uratowana jest Matka Boska, ale trzeba to odtworzyć jako sztandar. I szczęśliwie udało mu się znaleźć hafciarkę, która była panienką, pomocnicą pierwszej hafciarki, która ten sztandar haftowała.
Przywiązanie do tradycji kawaleryjskich objawiało się w najróżniejszych formach. Dla mnie takim widomym znakiem przywiązania był fakt, że mój ojciec, który nie miał żadnego szczegółu mundurowego zachowanego w oryginale, odtworzył sobie swoją rogatywkę, gdy tylko to było możliwe. Rogatywka ta łącznie z szablą i ostrogami wisiała przy ojca posłaniu aż do jego śmierci i te elementy wystroju mieszkania zachowujemy do dzisiaj. Ostatnią wolą ojca było, by rogatywkę tę umieścić na jego trumnie. Spełniłem życzenie ojca.
Mamy nasz sztandar i w każdej chwili możemy cieszyć oczy jego widokiem, patrzeć na niego z dumą i sentymentem. Razem z tym symbolem mamy wielkie szczęście przejścia do narodowej historii. To też słuszną jest tradycja, że w każde święto pułkowe zbieramy się wokół tego sztandaru i w milczeniu oddajemy mu cześć. Co roku jest nas mniej. Wreszcie ktoś z nas, sam jeden, ostatni, dokona tego rytuału.
Polskie w latach.